Trzy dni modowego szaleństwa. Właśnie tu, w hali Expo, Warsaw Fashion Weekend. A jak wyglądały przygotowania? Zajrzyjmy za kulisy.
Tutaj mamy stanowiska do makijażu, stanowiska fryzjerskie. Dziewczyny, które wystąpiły właśnie w pokazie, teraz mają poprawiane fryzury, zmieniane na potrzeby następnego pokazu, zmieniane makijaże. Z kolei tutaj już po drugiej stronie dziewczyny, które mają skończone przygotowania, ubierają się w stroje. No a moja rola jest taka, żeby je wszystkie zebrać do kupy i potem wypuścić na scenę.
A ciężka praca?
Nie.
Słuchają się modelki?
Oczywiście, modelki bardzo posłuszne.
A bardzo pan krzyczy na nie?
W ogóle nie krzyczę. Uśmiecham się i robię wszystko, co chcę.
Ciężka praca dla nas, wolontariuszy. Charówka od rana, od ósmej.
Trzeba być za wszystko odpowiedzialnym i czasem naprawdę jest wielkie zamieszanie.
Być modelką to nie taka prosta sprawa. Postanowiłam przekonać się sama. Ja to chyba trochę nie pasuje. Zero stresu.
Zero. Jesteśmy tak ładnie ubrane i uczesane, że wyglądamy na bóstwo.
Jest to nasza szósta edycja Warsaw Fashion Weekend i tym razem duńska edycja. Pokazujemy kolekcję projektantów duńskich, projektantów polskich. E, oprócz tego jest też duża strefa zakupów.
Ceny są hurtowe, dlatego też polecam tutaj e, tą imprezę. Moja kolekcja jest dedykowana na lato dla wszystkich, którzy pragną już odpocząć od naszego klimatu. <laughs> I jest taki bardzo motyw luźny, wakacyjny, taki miły dla oka.
Fashion Weeki, bo to nie tylko Warsaw, mhm. pokazują mi to, co jest w tej chwili modne, to jak czują inni artyści i to, czy jest sens robić to, co ja robię, czy nie ma tego sensu, albo w jaki sposób się na przykład moda zmienia i to jest fajne.